Cześć kochani, Krzysztof na kanale Krzynol Garage. Zrobimy sobie dogrywkę z tego Roomstera, co? Tam pisałem, że jakąś sekcję tego włącznika zrobimy. No i co z tym silniczkiem? Z tym silniczkiem to powiem Wam, już wiem, co jest, ale to potem. Może uda się go naprawić albo nie, ale jest uszkodzony. Natomiast co z tym gównem? To jest prosta rzecz, kurczę. <clears throat> Słuchajcie, a jakbym tak światło zapalił, będzie lepiej? Bo ja nie widzę, jak to się nagrywa, ale dobra. Rozkładamy, on ma takie zaczepy. On normalnie chodzi, nie? Dlaczego on nie działał? Tutaj wszystkie piny są. Nic nie jest urwane. Jak będziecie chcieli go potem złożyć, taki włącznik, to zaraz Wam coś pokażę. O. Musicie to przytrzymać, żeby Wam to nie odsprężynowało, bo tam są takie maleńkie sprężynki. O. Tam są sprężynki, nie? Je potem trzeba odpowiednio w takie, mają swoje prowadzenia. No i ta gałka chodzi. A tutaj sprężynki. Są sprężynki, owszem, ale gdzie są blaszki? Tu powinny być, tutaj czegoś nie ma, ktoś to rozbierał i ktoś tutaj jakąś lipę odwalił. Słuchajcie, tutaj ja nie jestem pewien, no nie mam takiego, ale tu muszą być blaszki. Tu są sprężynki, owszem. Tak, ale te sprężynki powinny mieć takie blaszki, które jeżdżąc tutaj będą te styki łączyć ze sobą, nie? Widzicie? Nie wiem, czy to widzicie. Tu powinny być takie blaszeczki, które łączą parami, nie? Pyk, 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 pyk. A tu w ogóle nie ma tych blaszek z tej strony. Da się to wyjąć? Czy to jest tutaj przygrzane na tych łapkach? To już jest prawdopodobnie zgrzane. Musiałbym to rozlutować. No ale dobra, to jest tam i tak do wywalenia. Tu jest ten trzpień. Taki. Nie? On tak sobie siedzi tutaj. Tu nie ma jakichś blaszek. Także to nie miało prawa chodzić. A tam co? Tam jest drugi zespół. Tam blaszek? Nie, tam z tyłu. Nie, to też są jakieś styki. Też są styki. Dobra.
Czyli to po co ktoś te tutaj łączniczki wyjął? No i nie wyjmę tego, bo dalej to jest lutowane, nie? Ale dobra, widzicie, tutaj też jest jakiś zespół blaszek. O, taki na przykład. Co to jest? To jest tak, tak, chodziło tak. O, mogę wyjąć całe. Tak, tak. Tam też tak. A po tej co łączyło? No tu nie ma żadnego elementu. Dobra, to już możemy wypieprzyć. Te sprężynki macie. O, tutaj się rozlatują. Czy ja taki włącznik sobie schowam? O, jest cały mechanizm. No, tu czegoś zabrakło. Tu czegoś zabrakło. Patrzcie, czyli można to zdjąć, a kiedyś jak się to urwie, że się tego nie da zmienić. A jak widzicie, da się to zmienić, to się tutaj zaciska. Ja sobie to schowam, włożę sobie to tu do środka. No i wiemy, no po prostu czegoś tutaj zabrakło. Ktoś coś rozbierał, komuś coś wyskoczyło i na tych sprężynkach nie było takich blaszek, które tutaj robiły zwarcia na kolejnych pozycjach, nie? Dobra, teraz zajmiemy się tym. Natomiast co się stało z tym sterownikiem? Słuchajcie, ja go oglądałem, <clears throat> jak on był, nie zwróciłem uwagi na jedną rzecz. No, ze dwa razy tam patrzyłem, czy wszystko jest ok. Słuchajcie, tu są pogniecione piny. Wyszło nam to już jak był <laughs> samochód zrobiony, oddawałem go dla Piotra i mówię, zobacz, taki sterownik, tutaj wszystko cacy. I tak spojrzałem w słonku i z perspektywy zobaczyłem, że są zgniecione piny. Nie wiem, czy to damy radę. Widzicie? A tak pod światło. Widzicie, brakuje jednego pina. Tak jakby. No myślę sobie, nie ma tego pina, nie? No nie ma, no są wtyczki takie, które niekoniecznie mają wszystkie piny, nie ma. Ale jak z odpowiedniej perspektywy spojrzymy, to ten pin tam jest, tylko że jest zgnieciony razem z pinem obok. Widzicie, jak to bardzo źle tak się zgniótł na kwadratowo, że go po prostu nie widać. A on tam jest. Ktoś wkładając wtyczkę zgiął pina i to akurat, słuchajcie, no tu w tej wtyczce jest pinów 14 chyba, a my wykorzystujemy 5. Wykorzystujemy 5 i to musiało trafić akurat, kurczę, niefartownie na tego pina, który jest nam potrzebny. On jest zgięty pod kątem prostym, nie? Czyli wiecie, jak patrząc na niego, to ten pin jest jakoś tak, tak, nie? Tak i tutaj połączony z drugim pinem.
Jak go zacznę prostować, no ale zobaczymy, jak go zacznę prostować, jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że on pęknie. Zobaczymy, czy to da się zdjąć, bo ja nigdy czegoś takiego... No, coś tu się rusza, nigdy czegoś takiego nie rozbierałem. No zobaczmy. On jest sprasowany nieźle, no bo słuchajcie, no one dwa piny weszły w jedną dziurkę wtyczki, nie? <clears throat> Dwa piny weszły w jedną dziurkę wtyczki. <clears throat> Ja mówiłem Piotrowi, że słuchaj, może da się to naprawić, to wtedy ten mówi nie, że on nie, nie, to już, że to jest używane elektrycznie, nie wiadomo jak to się zepsuje. No dobrze, no ale może to uda się naprostować albo coś. Oj. Dobra, wyprostowałem go, no ale tylko, że teraz on jest w połowie zgięty. Nie pokażę wam tego, wybaczcie, bo to jest zbyt... Nie pękł jeszcze, jeszcze nie pękł. Muszę wziąć lupkę. No on jest zakrzywiony, on jest krótszy o milimetr. Albo dwa. Tak, on jest na dole. Tak idzie, nie? Czyli tu wychodzi spina, jest zagięty i idzie do góry. Teraz ja musiał go czymś pociągnąć, żeby go naprostować. Tylko że jak go zacznę ciągnąć, to go urwę. No, powiem wam. Kurczę, szkoda, że nie zobaczycie to efektów tego. O, złapałem go dobrze tak i się naprostował. Zdejmiemy tą wtyczkę, zobaczymy jak on wygląda. O, on jest cały mięciutki, kurczę. On jest miętki jak kupa. Jak go jeszcze dwa razy popchnę, to on się wyłamie. Dobra, spróbujmy to zdjąć. Czy teraz się już wysunie ta obudowa? O.
O. Hej, ale te piny... O, to jest takie coś. O, widzicie? A tam jest tylko pinów raz, dwa, trzy, cztery. No niby sześć tam. A tu jest taka śmieszna wtyczka do tego. O. Aha, i to jest ten pin taki, tak? A czy to da się wyciągnąć, wysunąć? Tu jest jakaś blokada tego. To jest takie coś, to jest bardzo nietypowe, bo to nie jest jakaś wtyczka z numerem, czy jest? Czy to się rozbiera? Nie wiem, nigdy nie spotkałem takiego czegoś. Jakby to było zaprasowane na stałe, ale nie wiem. To jest jakby coś się miało oddzielić. No jest on tutaj taki lekko podkrzywiony. No nie mam, słuchajcie, teraz nie mam wtyczki takiej. Na pewno takiej wtyczki nie mam. Jeszcze troszkę go naprostujmy. Jest, nie? Ciężko to sfilmować. No, teraz jest 6 z tej, 6 z tej. <laughs> Tylko że on jest miękki. Nie wiem, jak się zachowa, jak go wepchamy w, wiecie, w wtyczkę w jakimś aucie. No dobra, ale ja w każdym razie ten sterownik sobie zachowam, niech sobie leży. To jest taki podobny jak ja mam w Fabii. Tam pisałem w którymś filmie, że chciałem wyjąć z Fabii, na pomysł wpadłem, ale jak coś by się zadziało, to bym musiał mieć rozmowę z żoną. No to tak niekoniecznie. Cyk.
Weszły. No są równiutko, no są. No widzicie, no taka przyczyna. Tak to się niefartownie ułożyły te piny, że ja tego nie przyuważyłem. A mówię wam, zaglądałem tutaj. I tak naprawdę na usterka naprawiona. No ale szybciej to wyszło niż kupić, niż no wiecie, teraz łatwo mi mówić, nie? Jak sobie to znalazłem, tu pogrzebałem, a prosta usterka, powiecie, że wymieniacz, no ale to przypadkiem zobaczyłem. Mówię, o, on już jest złamany, wiecie? On już jest złamany. Mógłbym przełożyć, tylko nie wiem, jak się to wyciąga. Mógłbym przełożyć inny pin, który nie jest używany w tej wtyczce. I już, nie? O, wypadł. Właśnie się wyłamał. Mamy pina. No po zgięciu pod kątem 90 stopni i w drugą stronę 90 stopni, to widzicie to główienko. Widzicie. No to nie ma prawa, żeby on się trzymał. Czekajcie, ale spróbujmy, no to jeszcze, dobra, no póki mam wenę jakąś, żeby się z tym pobawić, zobaczmy, czy te piny da się wyjąć. To i tak jest tak naprawdę półśmietnik, jeżeli ktoś by przyjechał z zepsutym takim, to mogę z tamtego działającego wypiąć taką wtyczkę i przepiąć tutaj, nie? Ale z samej ciekawości, czy ja mogę wyjąć jakiegoś pina tu? Jak się go wyciąga? Nie ma żadnych blokad, takich, wiecie, żeby odpiąć coś. Ja go spróbuję wyrwać, tego, który się ułamał. To jest raz, dwa, trzy, czwarty z tej strony w tym rzędzie. Raz, dwa, trzy, cztery. Ten. O, pany! No way. To jest gdzieś zablokowane na stałe. Nie wiem, jak się to rozpina. Tu są jakieś, ale nie wiem, jaka tu jest zasada. Tu się nic na bok nie wysuwa. Jest wszystko jakby zalane i odciśnięte na prasie. Na gorąco. Jest tu jakiś numer wtyczki. No ale dobra. Słuchajcie. Muszę sobie go opisać, że jest wyłamana wtyczka i tyle. I tyle. Także zagadki porozwiązywane, moi drodzy. To się działo w tym Roomsterze. Film dogrywka. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej.